Dzisiaj taki mój vlog <laughs> będzie dziwny trochę, bo znowu wpadł mi do głowy jakiś głupi pomysł. Wszyscy narzekają na kondycję nauki polskiej i w ogóle edukacji wyższej w naszym kraju. Yy, a więc postanowiłem sam sprawdzić to organoleptycznie. Tak więc jadę zapisać się na studia. Co prawda jest już dzisiaj chyba dwudziesty ósmy październik, albo no coś w tym stylu. Ale dzwoniłem w piątek i okazało się, że, że jeszcze nabór jest do środy, a jest poniedziałek, czyli mam teoretycznie jeszcze trzy dni. Musiałem wyszukać e, moje magiczne dokumenty, które by mnie tutaj upoważniały. Znalazłem nawet moje świadectwo maturalne. Słuchajcie, słuchajcie, to jest w ogóle niebywała sprawa. Jest zdjęcie przeciwnika tutaj umieszczone. Wioska jak stodoła, ale mogę wam pokazać, jaki ze mnie był kurnia herbatnik. Mam nadzieję, że ta kamera to w ogóle zarejestruje. Także znalazłem moje świadectwo dojrzałości. Co prawda pewnie tutaj będzie też moje imię i nazwisko, to niedobrze, nie muszę to jakoś wam inaczej pokazać może. A, dobra. Najwyżej to rozmyję. E, tak więc jadę się zapisać na studia. E, <laughs> nie wiem jeszcze na jaki kierunek. <clears throat> Na dzienne to już chyba nie dam rady, bo czasu trochę, trochę słabo z czasem. Ale, ale może na takie zaoczne. Zobaczymy, ile to w ogóle będzie spotkań. Jak to w ogóle wygląda, bo, bo nie wiem, czy podołam czasowo. Robię to just for fun, powiem szczerze, tak więc jeżeli nie będzie jakiegoś takiego, e, takiej deklaracji, że jak już się podejmuję, to muszę do końca, to podejmę wyzwanie i zobaczę. Może mi się czasowo uda to wszystko zamontować. Co ciekawe, na tej w takiej uczelni nie znalazłem w Kielcach, gdzie jeszcze nabór jest, bo już na innych nie ma. Chciałem na uniwersytet, ale to już za późno się zorientowałem. Może w przyszłym roku, jak tutaj nie podałem, to pójdę na uniwersytet. Zawsze to lepiej brzmi uniwersytet niż wyższa szkoła czegoś tam, wyższa szkoła zarządzania polem namiotowym. No jadę do takiej wyższej szkoły zarządzania właśnie polem namiotowym. <clears throat> No i obstawiam kilka kierunków, kilka, mam takie kierunki, które mogłyby być dla mnie bardzo przyjemne. Pierwszym kierunkiem studiów wyższych jest kosmetologia. Myślę, że byłoby bardzo miłe towarzystwo i może by się to ciekawie studiowało, aczkolwiek zupełnie to nie leży w moich zainteresowaniach, ale, ale, ale czemu nie? Tak zobaczę, gdzie są jakieś miejsca, czy, czy to w ogóle wypali. No ale podjąłem się takie wyzwanie, zgromadziłem dokumenty, wypełniłem te wszystkie druki, żeby jakieś formalności dopełnić. Zdjęcia sobie nawet zrobiłem. Sam zresztą, bo pomyślałem o tym w niedzielę, zakłady są nieczynne, także sobie zeskanowałem zdjęcie, zrobiłem sobie odbitki. Teraz fajne są w sklepach, że przychodzi się z U S B sticka, czy nawet bluetoothem, można się podłączyć, zdjęcie sobie wydrukować, potem wyciąłem, mam zdjęcia zrobione, elegancja Francja. <clears throat> No i te wszystkie dokumenty zgromadzone na, na świadectwo dojrzałości. To był największy problem, żeby znaleźć, bo, no bo nie wiem, gdzieś te mi dokumenty pogubiły się wszystkie. Nie wiem, czy mi z uczelni poprzedniej to podsyłali, czy mi nie pod-, odsyłali, ale znalazłem, bo to już moje poprzednie edukacyjne wyzwania to dobre dwadzieścia lat temu miały miejsce, tak więc dlatego trochę trudno się takie dokumenty trzyma, ale pamiętajcie, żeby zawsze sobie to gdzieś jakoś zabezpieczyć. Także tak, pierwszym typem to była właśnie kosmetologia, drugim typem, rozumiecie, położnictwo, ale boję się, że to by mi za bardzo obrzydziło pewne kwestie i potem mógłbym być ewentualnie troszeczkę e, skrzywiony psychicznie. No i oprócz tego są jakieś długie takie prawo, ekonomia, finanse, rachunkowość, nuda, turystyka i rekreacja. No to pewno by było najprzyjemniejsze, ale no coś, żeby to chociaż miało. No politologia mogłaby być, europeistyka. Nie wiem, co to w ogóle za, za ten, za, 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 za kierunek europeistyka. No nic, muszę to zgłębić, bo tak jak mówię, sprawa świeża, nie badałem. Dziennikarstwo i komunikacja społeczna to jest mój kolejny, kolejny tip. O, i dzwonią, dzwonią, dzwonią i dzwonią. Dobra. Rzutem na taśmy zapisałem się na studia. Tam mi telefon, kurnia, nie pozwolił na skończenie wywodu podczas jazdy. No jestem już studentem, rozumiecie? Jeszcze muszę tylko kasę wpłacić. dwieście siedemdziesiąt złotych to kosztuje miesięcznie. Spotkanie jest raz w miesiącu, jak widzę. To trzy tygodnie, no to nie raz w miesiącu. No w zasadzie wychodzi raz w miesiącu, bo to trzy tygodnie. Już był jeden zjazd, niestety go pominąłem, ale mam nadzieję, że się uda nadrobić zaległości. Mam już informację o studencie, słuchajcie, słuchajcie. Jeszcze nie mam legitymacji, ale będę miał. A ślubowanie musiałem podpisać. Kurde lebele. No i się zapisałem na tą dziennikarstwo i komunikacja społeczna, bo... No bo nie wiem, no zobaczę. No. Takie ciekawe, może będą te... No, zobaczymy, czy będą ciekawe, bo jak będą nieciekawe i, i w zasadzie cała rzecz będzie polegała na tym, żeby przyjść i nie wiem, i zrzucić się na bombonierkę dla prowadzącego, to na pewno nie będę podejmował wyzwania, bo będzie mi szkoda czasu na takie bzdety. Ale jak będzie coś ciekawego, to kto wie, może mi się spodoba, może sobie postudiuję. No i co jeszcze było? Bo skończyłem na tym dziennikarstwie i komunikacji społecznej, na którą się zapisałem. Jeszcze była informatyka, ale to osiem semestrów, trochę za długo, nie chciało mi się. Poza tym informatyka już takie to nudne jest. Fizjoterapia. Nie lubię, nie lubię masować, nie lubię masaży, to w ogóle bez sensu. Kosmetologia, no to widziałem, że tu chyba jakieś studentki kosmetologii były, bo bardzo sympatyczne dziewczyny. Położnictwo, ratownictwo medyczne, zdrowie publiczne i ekonomia. Jak widzicie, nie miałem dużego pola do popisu, bo jeszcze mnie socjologia interesowała.
Ale nie ma czegoś takiego tutaj na tym, także jak mi się tu nie spodoba, to może w przyszłym roku pójdę na uniwersytet, na socjologię, jak jest oczywiście, bo w tym naszym dziwnym mieście to są różne, różne rzeczy. O, prosimy o zapamiętanie numeru albumu. Dobra, no mam już swój album, bardzo ładny, mam nadzieję, że będą fajne zdjęcia. Także tyle, no dzisiaj szaleństwo mnie opętało. Nie wiem, kiedy się ten film pojawi, bo tyle naprodukowałem różnych rzeczy, że, że szok. E, tak więc, e, no, co tu dużo mówić. E, teraz już nie będziecie mówili, że, że stary, stare dziadki coś tam robią, bo jestem studentem, także zniżka na autobus, wszystkie inne dodatkowe rzeczy mi przy, e, przysługują, także muszę się przejechać autobusem, żebym miał zniżkę. No i żeby wykorzystać, bo jak już się płaci, to trzeba wszystko wykorzystać. Muszę jeszcze popatrzeć, jakie są promocje inne dla studentów, gdzie są, albo jak macie typy, o właśnie, gdzie co można promocyjnie jako student wykorzystać, bo jak już idę na tą uczelnię, to chciałbym tak na maksa wszystko wycisnąć, wszystkie zniżki, wszystkie potestować, jak tych studentów się w naszym kraju yy, traktuje. No może nie jestem najmłodszym studentem, zobaczymy, jaka grupa będzie, no zobaczymy, czy będzie fajnie. Jak będzie fajnie, to sobie studiuję, jak nie będzie fajnie, to sobie postudiuję w przyszłym roku, ale spróbować warto.